Cześć, nazywam się Marta Gierlińska, jestem coachem, trenerką, autorką książki Awake oraz kart coachingowych o tym samym tytule. Dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą o pewnej ważnej kwestii, która z pozoru kojarzy się z produktywnością, z byciem konsekwentnym, z byciem skoncentrowanym na najważniejszych sprawach i ich realizacji. Jest tak, że ludzie w trakcie warsztatów, czy też nawet gdy rozmawiamy indywidualnie podczas przerwy, pytają mnie: Marta, jak Ty to robisz, że udaje się Tobie tak sukcesywnie i konsekwentnie realizować założone cele i plany? W zeszłym roku na przykład napisałaś książkę, zrobiłaś karty, rozpoczęłaś nowy projekt, udało Ci się zrobić tak wiele rzeczy. I powiem Ci, że te same osoby, którym zaczynam zadawać pytania o to, no dobrze, ale w takim razie co się u Ciebie dzieje? Gdzie są Twoje sukcesy? Ile rzeczy udało się zrobić Tobie w ciągu ostatniego czasu? One zaczynają koncentrować się na tym, czego nie zrobiły. I potrafią opowiadać o tym, że na przykład postanowiły sobie, że zaczną biegać codziennie. I tak minął miesiąc, dwa, trzy. One zrobiły to może ze 2, 3 razy, ale już tego nie robią. Albo opowiadają o tym, że założyły sobie na przykład naukę języka angielskiego i znowu zaczęły, ale w którymś momencie ta energia się wypaliła i przestały kontynuować naukę. Albo bardzo chciały się zapisać na studia, ale z jakichś powodów po prostu to odpuściły. I jest to bardzo specyficzny rodzaj utraty koncentracji, która na jakimś etapie zaczyna doprowadzać te osoby do samobiczowania się. I gdy na przykład ktoś po jakimś czasie widzi się z taką osobą i pyta, co u Ciebie, jak tam Twoje plany, jak tam Twoje plany pójścia na studia, albo czy już zaczęłaś się zdrowo odżywiać, albo czy chodzisz na te zajęcia, o których wspominałaś. Wtedy na ich twarzy zaczyna malować się ten specyficzny stan. Ta emocja, która jest clue całego problemu. Jest to wstyd. I mam tu na myśli taki wstyd, który zaczyna trawić te osoby od samego początku, od momentu, gdy w jakiś sposób zawaliły, gdy chciały iść na zajęcia, ale na nie nie poszły. Kiedy na przykład postanowiły sobie, że danego dnia zajmą się językiem angielskim, ale po prostu odpuściły, wolały obejrzeć film w telewizji albo na przykład na Netflixie.
I ten wstyd zaczyna trawić je tak samo jak pleśń trawi owoc, niszcząc po kolei wszystkie jego komórki. Za jakiś czas ten owoc jest do wyrzucenia. Nie pozwól sobie na to, żeby ta emocja zawładnęła tobą i przestała tobie pozwalać na realizację twoich marzeń. Co robi ten wstyd? Ten wstyd działa bardzo podstępnie, ponieważ pojawia się automatycznie. Jesteśmy nauczeni tego przez rodziców, przez dom, przez szkołę. Gdy z jakichś powodów, gdy nam coś nie wychodziło, słyszeliśmy na przykład wstydź się. I wtedy dziecko staje w ten sposób, zaczyna tak spoglądać i odczuwa pewien rodzaj dyskomfortu. Ale w dorosłym życiu to działa jak pasożyt. Jeżeli wpuścisz tego pasożyta do środka, to zaczyna on trawić wszystkie Twoje marzenia, wszystkie cele i wszystkie plany, bo buduje on niezwykle szkodliwe przekonania. Przekonania typu ja się do tego nie nadaję, ja tego nie potrafię, ja tego nigdy nie zrobię, nie jestem wystarczająco dobry, albo jestem za mało konsekwentny, leniwy, taki, śmaki, owaki. To jest moment, w którym chcę, abyś dobrze zastanowiła się nad tym, jakiego rodzaju myśli obezwładniają Cię w momentach, kiedy po prostu popełniasz jakiś błąd. I chcę też, żebyś miała świadomość, iż każdy czasami spada z konia. Ale to nie upadki z konia determinują Twoje umiejętności. Twoje umiejętności są determinowane tym, w jaki sposób potrafisz jeździć konno, jaki masz kontakt, jaką masz relację z koniem i determinuje to również dużo dłuższy czas, gdy potrafisz utrzymać się na koniu i potrafisz na przykład pojechać do lasu czy zrobić coś innego. Chcę podkreślić, że nasz umysł, nasza podświadomość czasami jest tak zaprogramowana, żeby koncentrować się na tym, co nieprzyjemne. I proces samobiczowania się, proces obwiniania siebie, proces wstydu jest jednym z najbardziej destrukcyjnych. Chcę teraz, żebyś zadała sobie pytanie, czy chcesz być efektywna, czy chcesz realizować swoje własne marzenia, czy po prostu chcesz dalej tkwić w tych szkodliwych mechanizmach, które w gruncie rzeczy kompletnie nic nie dają. A wręcz przeciwnie, to one właśnie budują te destrukcyjne mechanizmy powodujące, że nie idziemy do przodu. I czasami ludzie z pozoru myślą, że właśnie to samobiczowanie ich jakoś zmobilizuje, stwarzając sobie ten rodzaj dyskomfortu. Wydaje im się, że następnym razem, gdy znowu pójdą oglądać telewizję, zamiast skoncentrować się na tym, co mieli zrobić, no to ten dyskomfort spowoduje, że nie pójdą oglądać telewizji. To jest bzdura, bo tak naprawdę to właśnie to budowanie w sobie poczucia, że nie jestem godzien, nie jestem warta, nie jestem wystarczająco dobra, te przekonania powodują, że idziesz oglądać telewizję, że robisz te rzeczy, których nie chcesz robić. Dlatego chciałabym, żebyś od tej pory postanowiła, że raz na zawsze zrywasz z tym szkodliwym nawykiem, z tym myśleniem typu, że jak sobie dołożę, to wreszcie zrobię, co do mnie należy, bo to jest kompletna bzdura. Zamiast tego zastanów się, jakiego rodzaju przekonania tkwią w tym procesie. Wypisz je wszystkie na kartce, a potem zamień je na pozytywne przekonania. Jeżeli na przykład pojawia się przekonanie, nie jestem wystarczająco dobra albo nie jestem wystarczająco konsekwentna, zamień je na przekonanie, potrafię stopniowo i sukcesywnie zbudować w sobie konsekwentne działanie. I trzymaj się tego. Wypisz sobie kartkę z nowymi przekonaniami, czytaj ją 3 razy dziennie, przypominaj sobie o niej. I nawet jeżeli w danym momencie spadniesz z konia, nawet jeżeli popełnisz błąd, nawet jeżeli pójdziesz oglądać tą telewizję zamiast zająć się tym, co było dla ciebie ważne, trudno. Mleko zostało rozlane. Po prostu posprzątaj i wróć do tego, co miałaś robić. Nawet jeżeli nie tego samego dnia, to następnego. Bo błędy będziesz popełniać. Ja też popełniam błędy. Czasami, gdy na przykład brakuje mi energii, a miałam się zająć czymś pożytecznym, zdarza się, że tego nie zrobię, dlatego właśnie, że zabrakło mi energii. I co? Trudno. Robię to następnego dnia. I być może następnego dnia zabraknie mi czasu na innego rodzaju aktywności. Ale w końcu świat się nie skończył. Po prostu. I na tym poziomie warto zbudować w sobie mechanizm takiego wewnętrznego, wspierającego Cię dobrego anioła, który powie: dobrze, w porządku, pozbieraj się, idź dalej. Bo to jest najważniejsza kwestia w tym całym procesie bycia skoncentrowanym i realizacji tego, co ważne. Także życzę Tobie z całego serca, abyś pamiętała o tym, żeby być dla siebie wyrozumiałym, ale też konsekwentnym, żeby nawet jeżeli popełnisz jakiś błąd, to po prostu powiedzieć sobie: dobrze, następnym razem będzie lepiej.